Dla kogo jest mentoring w MentorNow?
Mentoring w MentorNow jest na pewno dla tych osób, które stoją przed jakimś dużym wyzwaniem, stoją przed jakąś dużą zmianą w swoim życiu, przed, chcą coś zmienić albo w swojej organizacji, albo w swoim życiu osobistym i chcą to z kimś przegadać, chcą znaleźć inną perspektywę, chcą także zobaczyć inne doświadczenia. I wtedy dla tych osób, także dla menedżerów, którzy wprowadzają jakieś duże zmiany w swoich zespołach, nie wiedzą, jaki będzie tego efekt, warto wtedy przyjść na sesję i porozmawiać, żeby nabrać nowej perspektywy i zobaczyć inne doświadczenia w tym samym obszarze.
Trzy najważniejsze rzeczy o tobie jako o mentorce.
Trzy najważniejsze rzeczy, które trzeba o mnie wiedzieć jako o mentorce, to to pierwsza rzecz, że zawsze kieruję się w pracy, w życiu, kieruję się swoimi wartościami. Te wartości to odwaga, szczerość, życzliwość, ciekawość i ostatnia, ale nie najmniej ważna, poczucie humoru. Z tego wynika druga rzecz. Poczucie humoru. Ja dużo się śmieję, ale nigdy nie śmieję się z człowieka. Chcę się śmiać z moim mentee, czasem z przekonań, które mu nie służą, czasem z rzeczy, które e, po prostu mu zagrażają. I trzecia ważna rzecz to to, że jestem bardzo skoncentrowana na celu, więc zapraszam te osoby, które wiedzą, czego chcą.
Co najbardziej poruszyło cię podczas sesji?
Najbardziej w czasie sesji ostatnio poruszyła mnie sytuacja, kiedy opowiadałam swojej mentee moją perspektywę na sytuację, w której ja mam duże sukcesy. Ale w pewnym momencie opowiedziałam jej o mojej porażce, opowiedziałam o tym, jak sobie z nią poradziłam. I to był taki moment, kiedy moja mentee, która była raczej zdystansowana, zapytała, czy może mnie przytulić i się rozpłakała. I powiedziała, że to jej strasznie pomogło, to, że się podzieliłam właśnie porażką.